30 kilometrów od Baranowicz, traktem na południowy wschód poprzez Lachowicze i dobra Floriana Bochwica znajduje się Hruszówka. Niewielka wieś na Polesiu zamieszkała obecnie przez kilkudziesięciu mieszkańców. To właśnie tam znajdują się pozostałości majątku rodziny Rejtanów. O Hruszówce najpierw opowiedziały mi, a później wskazały do niej drogę dwie panie: Elżbieta Dołęga-Wrzosek i Janina Chwalko, mieszkanki Baranowicz, działające w Związku Polaków na Białorusi. To dzięki nim poznałem niezwykłą historię Tadeusza Rejtana, jednego z największych polskich patriotów, uwiecznionego w znanym dziele Jana Matejki, który swe płótno nazwał jego imieniem. Rejtanowie przybyli do Polski około 1600 roku z Niemiec, z czasem ulegając całkowitej polonizacji. W posiadaniu męskiej linii rodziny Hruszówka pozostawała do 1910 roku, to znaczy do śmierci Józefa Rejtana. Później panią na Hruszówce była wdowa po Rejtanie, pani Alina Rejtan.